Widziałem różne badania z kreatyną, ale myślę, że jeżeli chodzi o kreatynę, to lepiej ją brać niż jej nie brać.
Po prostu, aby czy łykniemy ją rano, czy łykniemy ją wieczorem, to po prostu aby to...
Czyli tak, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o nasze takie zdolności jakby siłowe na, na treningu, mhm. to chodzi o to po prostu, żeby te, te mięśnie były właśnie, tak powiem, załadowane tą kreatyną, żeby ona była po prostu łatwo dostępna.
I węglowodanami.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rozmów przy sztandze.
Maciej Pietrewicz.
Radek Słodkiewicz, a dzisiaj dwa słowa o suplementach, o takich suplementach must have, które każdy powinien z nas brać.
Mhm.
Albo może też o takich suplementach, które są <laughs> sprawdzone i które, można powiedzieć, brałeś kiedyś, kiedy zaczynałeś, bierzesz teraz i coś, co ludzie powinni brać, ci, którzy zaczynają trenować mhm.
Mhm.
i ci, którzy już oczywiście trenują. Są takie suplementy?
Znaczy ja powiem tak, to...
Może kilka takich suplementów.
Ja zawsze mówię tak jak, jak dzieciak, żeby każdy wiedział, że jestem troskliwym synem, ale to, co bierze moja mama i mój tato, tak powiem. I zawsze uważam, że wszystkie osoby powinny po prostu stosować witaminę D trzy, K dwa, omegę, ewentualnie melatoninę, żeby nie tyle co dłużej spać, co bardziej jakościowo spać. Oczywiście magnez, omegę, nie wiem, czy powiedziałem o omedze ze względu na, ze względu na lipidy.
Omega trzy, no.
No i to są takie według mnie podstawowe suplementy, których, yy, można powiedzieć, wydaje się dość sporo, ale są to po prostu witaminy, są to suple, których tak naprawdę z pożywienia możemy jakoś zdobyć, tak bym to nazwał, ale są to suplementy, gdzie często są niedobory. Witamina D, bardzo często niedobory. Też żyjemy w takim miejscu na świecie, gdzie, tych, gdzie ciężko jest tutaj, aby się tym słońcem nasłonecznić. Natomiast ta witamina D według mnie powinna być oczywiście stosowana. Jeśli mowa o suplementach, które mogą poprawić również tutaj pod kątem układu krwionośnego, chociażby Q dziesięć, który jest bardzo mocno, tak nie widzę, że było promowane, ale ja stosuję codziennie, nie? Na przykład bardzo mocno dbam, ale może też dlatego, że jestem kulturystą, wiem, że to serducho jest mocno obciążone ze względu na dość dużą wagę. Jeśli mowa też o suplementach takich, bez których ja nie wyobrażam sobie treningu, to jest oczywiście klasyk, czyli kreatyna. I kreatyna to jest takie według mnie must have. Wiele osób mnie pyta, czy w dni treningowe, czy nie treningowe. Ja osobiście stosuję w treningowej, zawsze mówię, że w teorii nietreningowe też można.
Ale jeżeli trenujesz często, trenujesz przynajmniej pięć razy w tygodniu, no to tak, tak naprawdę prawie codziennie stosujesz, nie?
Tak. No dokładnie, więc, więc tak, tak naprawdę tej kreatyny na pewno nie brakuje w moim organizmie. No i kolejna kwestia to są oczywiście suplementy, które poprawiają to, co najbardziej lubimy, czyli jakąś pompę mięśniową typu A K G, cytrulina. I to jest coś, co, co wspomaga mnie na treningu. No i oczywiście dwa razy w tygodniu wspomagam się również shotami z S F D, Power Shot, takie czarno-czerwone, o ile się nie mylę, i to stosuję dwa razy w tygodniu przy treningu nóg i przy treningu pleców i według mnie to jest takie coś, co, to są takie suple, których stosuję na pewno. N A C, witamina C to też, nie? To są suple, które...
Jasne. No słuchajcie, no wiadomo, jakbym chciał tak powiedzieć, tak bardzo mocno ukrócić, no bo do tych suplementów troszeczkę wy, wymieniłeś, jest bardzo ich dużo.
Ale ja mówię tak, tak daję z głowy to, co tak naprawdę jest według mnie taką normą.
Tak.
Ja nie jestem osobą, która przesadza z suplementami, choć może to brzmieć różnie, ale naprawdę stosuję taką podstawę, którą uważam, że powinien stosować każdy śmiertelnik i stosuję ewentualnie dodatkowe suple pod kątem kulturystycznym, ale nie daję, wiesz, pod korek jakichś enzymów, ciągle berberyny sześć razy dziennie, chromu sześć razy dziennie i tak dalej, i tak dalej. Po prostu w zależności od okresu, czy to jest też redukcja i jest tego brakuje, dobra, będę gadał za długo, Mów.
Słuchajcie, wiadomo, że wszystko zależy też od tego, czego oczekujemy i jaki mamy cel, że tak powiem, treningowy czy, czy, czy jakiś inny. Natomiast można powiedzieć, że na pewno nie zaszkodzi suplementowanie właśnie omegi trzy i witaminy D. Myślę, że to są takie dwa suplementy, które każdy powinien i trenujący, i nietrenujący stosować. Natomiast jeżeli mówimy o treningu, to ja myślę, że jedynym takim suplementem, który warto stosować nawet cały czas, to jest ta właśnie kreatyna.
Mhm.
Oczywiście są różne rodzaje kreatyny, natomiast pamiętajcie, że kreatyna to zawsze jest to samo, to jest
Ogólnie chyba kreatyna to jest y, taki chyba najbardziej przebadany suplement ze wszystkich, nie?
najbardziej przebadany suplement, tak, na świecie i on naprawdę działa, nie?
Działa.
Wiadomo, że jest to głównie suplement, można powiedzieć, taki energetyczny, który, którego zadaniem ma, znaczy którego zadaniem jest jakby poprawienie takiego naszego performance'u siłowego i takiego, treni- i takiego trenowego, treningowego, dzięki czemu oczywiście możemy ciężko trenować.
Tak, tego A T P.
Kiedyś, dawno temu były takie szkoły, że się tam kilka tygodni brało, potem się kilka tygodni nie brało i tak dalej, i tak dalej.
Nasycenie było.
Słuchajcie, oczywiście teraz y, mówi się, że to, że się brało i się nie brało, no każdy czuł, że jak, jak brałem, to miałem więcej siły, jak odstawiałem, to miałem mniej siły. No to y, po jakimś czasie mówiło się, jakby, że biorę cały czas, to już nie czuję żadnego działania, ale cały czas trenowałem jakby bardziej intensywnie. Czyli chodzi o to, że jeżeli nasze mięśnie są wysycone tą kreatyną, to jesteśmy cały czas w stanie trenować ciężej, więc nie ma sensu schodzić z tej kreatyny, tylko stosujemy bardzo długo.
Mhm. Nie, stosujemy non stop.
Chyba że oczywiście robimy jakieś przerwy od treningu czy coś, to wtedy, wtedy nie.
Ale też widziałem badania, że, po, że niby, teraz widziałem badania, że widziałem teraz badania, nie wiem, czy to jest prawda, ty też czytasz badania na pewno, że kreatyna po treningu jest zdecydowanie lepszym rozwiązaniem niż przed treningiem. Tak widziałem, serio, jakieś najświeższe badania w tamtym tygodniu.
Widziałem różne badania z kreatyną, ale myślę, że jeżeli chodzi o kreatynę, to lepiej ją brać niż jej nie brać.
Po prostu, aby czy łykniemy ją rano, czy łykniemy ją wieczorem, to po prostu aby to...
Czyli tak, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o nasze takie zdolności jakby siłowe na, na treningu, to chodzi o to po prostu, żeby te, te mięśnie były właśnie, że tak powiem, załadowane tą kreatyną, żeby ona była po prostu łatwo dostępna.
Mhm. Mhm. I węglowodanami.
No, ale, ale już, no i, i tak, ale generalnie myślę, że, że, że warto tą kreatynę brać cały czas, jeżeli się nastawiacie na to, że ciężko trenujecie przez jakieś tam ileś tygodni, czy to jest okres budowania masy, czy to jest okres redukcji, warto kreatyną się suplementować, bo ona daje nam po prostu lepsze możliwości treningowe i dzięki temu trening jest bardziej skuteczny, przekłada się to albo na lepszy przyrost masy mięśniowej, albo na lepszą siłę, albo...
Ale to muszą, muszą. <laughs> Mhm. Mhm. Na pewno nie zaszkodzi, wpłynie tylko i wyłącznie pozytywnie.
Dokładnie.
Jeśli mowa.
Słuchajcie, ci, którzy mnie znają, wiedzą również, oczywiście jest tych suplementów mnóstwo.
Mhm.
Tu wspomniałeś coś o berberynie, o takich mimetykach insulinowych, ale to też są super suple, ale mówię, nie dla każdego, nie, nie zawsze.
Tak.
Natomiast kreatyna jest na pewno dla każdego, nie?
No jeżeli mamy grubo, tak. Tak, tak. No bo tutaj jeśli mowa właśnie tych suplementów już takich pojedynczych, bym powiedział takich oddzielnych, no to jest to już kwestia, czy jest to okres masowy, czy jest to okres redukcyjny, czy potrzebujemy tych...
Tak. Czy, czy przetreningówka, o której powiedziałeś, czy jakieś środki na, na rozszerzenie naczyń pompujące, to też nie jest jakby must have, nie?
To też nie jest, tak.
Ale myślę, że ta kreatyna jak najbardziej.
Oczywiście, ja to stosuję tylko i wyłącznie dodatkowo, tak jak powiedziałem, suplementy typu D trzy, K dwa, omega, właśnie to są takie suplementy, magnez, melatonina, to powinniśmy stosować. Może melatonina niekoniecznie, bo bo oczywiście nie jest to must have, ale mówię, co ja bym zalecił dla osoby bliskiej, jeśli mowa o suplementacji dodatkowej.
Mhm.
Na pewno fajnym też wsparciem dla, dla pracy naszych jelit będzie glutamina. I glutaminę też dostałem, ostatnio miałem taką przygodę krótką, z, chciałem po prostu wziąć się na nowo za kulturystykę i przebadałem swoje jelita, tylko tak bardzo, bardzo dogłębnie, takimi badaniami konkretnymi, aby sprawdzić, ile jest tych bakterii, czego jest przerost, czego jest niedobry i tak dalej. I też właśnie dostałem zalecenie, takie dostałem, tylko zostałem tylko utwierdzony, że jednak ta glutamina musi być koniecznie stosowana przez cały okres tej probiotykoterapii i to sprawdziło się, sprawdza się nadal bardzo dobrze i powiem szczerze, że jeżeli tej glutaminy przez kilka dni nie ma, no to niestety, ale te problemy takie jelitowe, no czuję, że jest, czuję, że jest gorzej. Więc ta glutamina też nie jest drogim suplementem i według mnie też jest bardzo dobrym suplementem.
No kiedyś, kiedyś uważano, że glutamina to jest takim, taki suplement, który jakby nasila syntezę białek, działa tam antykatabolicznie.
Mhm. Tak było, tak.
No myślę, teraz już oczywiście wiemy od dawna, że nie ma to żadnego przełożenia.
Mhm.
Mimo tego, że tej glutaminy jest mnóstwo w mięśniach, to jednak tak naprawdę takie działanie tylko, można powiedzieć, dla wsparcia dla, dla właśnie dla jelit i ewentualnie dla układu takiego odpornościowego.
Tak. Mhm.
Natomiast z mięśniami nie ma to wiele wspólnego, aczkolwiek lepsze jelita, lepsze jelita to lepsze ten.
Tak. Ale jeżeli będziecie jeść, wie-, będziecie jeść więcej, będzie więcej mięśni. Tak.
Również, również, słuchajcie, również H M B wpływa pozytywnie na, na jelita, więc można powiedzieć, że jednak kiedyś miałem rację, że H M B jest dobre na masę.
Też przyswajanie lepsze. Wpływa, tak.
Ale dobra, odbijając od tego tematu głupiego, <laughs> dokładnie, słuchajcie, to co, tak, tak, słuchajcie, to co ja uważam, że jest również bardzo ważne, bo mówię, ja, ja tych suplementów bardzo dużo nie, nie stosuję.
Nie, bo zaraz za, za dużo osób to załapie i z, z twojej minutowej wypowiedzi będzie dwudziestominutowy film jakiś.
Oczywiście też czasami biorę jakieś tam rzeczy na, na lepsze spanie, to i tak dalej, ale mówię, to omega trzy, witamina D to jest podstawa, kreatyna jest podstawa, ale ci, którzy mnie znają, wiedzą też, że ja jestem wielkim fanem odżywek białkowych.
Mhm.
I można powiedzieć, że odżywki białkowe to nie są suplementy jako takie, bo to jest tak naprawdę zamiennik jedzenia, ale myślę, że dla większości z Was, z nas jest to super alternatywa dla normalnego jedzenia.
A oczywiście. Zamiennik.
Żeby nie jeść kolejnego steka, żeby nie jeść kolejnego, kolejnej piersi z kurczaka i tak dalej.
Możemy szybko zjeść. Przed treningiem chcemy zjeść coś, co jest lekkie. Po treningu również raczej chcemy zjeść coś, co po prostu przejdzie nam przez gardło.
Dokładnie. Dobra odżywka białkowa jest naprawdę rewelacyjna.
Tak, tak. U mnie tylko i wyłącznie przed treningiem odżywka białkowa i po treningu nie jem kompletnie, kompletnie mięsa. Niektórzy mówią, że okej, natomiast jeżeli tego jedzenia jest naprawdę dużo, no to jednak ciężko jest to wszystko no, z tego, z tego miecha.
Tak, dokładnie, tym bardziej, że, że każdy wie, jak zrobił ciężkie nogi, no usiąść do jedzenia i zjeść, nie wiem, steka z ziemniakami, no nie wyobrażam sobie tego, tego, tego zjeść, nie?
O nie, to, to nie, to, uff. O Boże, to nie mogę, nie, wiesz co, ja zrobię jeszcze...
Słuchajcie, odżywek białkowych też jest bardzo dużo, nie wiem, jakie ty e, używasz.
Mhm. Ja chciałem powiedzieć tylko, że ostatnio zjadłem też tekst taki ten, wiem, że nie możemy przeciągać, ale zjadłem sześćset gramów tatara na kolację.
A no to mi się to tak, mi się też często zdarza, no.
Ale sześćset. Ale sześćset, sześćset i dałem do tego pół kilo chleba.
O.
Pół kilo chleba, ale <laughs> do czternastej kolejnego dnia to nic nie miałem apetytu, nic.
Tak? A.
Tak zalegało na żołądku, bo ta wołowina to jest tragiczna, ale no mogło, można i można, można być.
Wiecie, niby się mówi, że jak jesz ciągle surowe mięso, to tam trochę tych enzymów powstaje więcej i łatwiej je trawisz.
Może tak, ale była tragedia, nie?
A jeżeli od czasu do czasu, to nie.
Rano, ale rano wstałem i myślę, kurde, nie no, idę na trening, ale zjadłem jakiś tam kawałek ananasa i poszedłem, nie?
No to tutaj wart, warto pewnie na pewno się wspomóc jakimiś enzymami trawiennymi i tak dalej.
No oczywiście, no te enzymy były, ale <laughs> to nie przegoniło.
Tak.
No.
E, słuchajcie, jeszcze dwa słowa e, dotyczące odżywek białkowych. Tych odżywek białkowych jest, jest naprawdę bardzo dużo i często ludzie nie wiedzą, jakie odżywki e, używać, jakie są dobre, niedobre i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Najważniejsza sprawa, na pewno wszystkie odżywki serwatkowe to jest e, bardzo fajny suplement, który warto stosować. Zarówno koncentrat, jak i izolat serwatki to jest dobre źródło białka.
Mhm.
Oczywiście izolat jest zdecydowanie droższy, e, ale tak naprawdę nie jest, nie jest zdecydowanie lepszy od koncentratu.
Ale też jest...
Jedy...
Na redukcji według mnie izolat byłby lepszym rozwiązaniem ze względu na mniejszą ilość cukrów i tłuszczy, nie?
Głównie, głównie chodzi tylko o to, że, że, że tych kalorii niepochodzących z białka jest troszeczkę po prostu mniej.
Tak.
Ale jeżeli chodzi o, o strawność, też niektóre osoby, które mają na przykład problemy z laktozą, mogą izolat przyjmować bez problemu, a na przykład koncentrat mogą mieć problemy, nie?
To ja tak mam. Ja koncentratu nie mogę stosować kompletnie, bo, bo jest problem z koncentratem.
Ja mam to, to samo, szczególnie jeżeli się tam bierze na przykład, nie wiem, sześćdziesiąt gramów białka, no to tam trzeba tam z trzy cztery miarki wrzucić, to już trochę tych węgli jest.
Tak. No plus kwestia też, czym jest jeszcze słodzony koncentrat, bo też czasami są jakieś dodatki, które też mogą wpłynąć negatywnie.
Tak.
Ten izolat nie jest tak smaczny, jest raczej bardziej mdły, choć pewnie, pewnie tego nie odczuwasz, no pewnie tego nie odczuwasz.
No, ale teraz te, teraz te smaki są dobre. Nie wiem, czy widziałeś teraz w S F D mamy, znaczy w All Nutrition mamy teraz tą dubajską czekoladę, też izolat, bo wcześniej był tylko, tylko W P C była, teraz izolat, sztosik, więc naprawdę polecam.
Jest, ale jeszcze nie jadłem. Nie jadłem. Okej, okej.
Jak ktoś lubi słodkie, to, to, to polecam.
Ja jak lubię słodkie, to jem nutlowe, ale to gadaliśmy o tym, to nie, nie, nie.
No, dokładnie. No ale do czego jeszcze zmierzam? Słuchajcie, oczywiście jest też mnóstwo innych rodzajów białek. To, co ja też często używam, na przykład z All Nutrition, to te białko z jaj, nie?
Chyba z, z jajek. Tak.
Słuchajcie, białko z jaj jest naprawdę rewelacyjnym źródłem białka i ja ogólnie też wierzę w to, że warto stosować różne rodzaje białek.
Bardzo dobrze się trawi.
Nie mówię tylko o odżywkach, ale tak samo tu mięso białe, mięso czerwone, ryby, jajka jaj, czasami jakieś tam nawet mleczne produkty, to uważam, że właśnie z odżywek białkowych nie tylko serwatka, ale również właśnie białko z jaj robi mega robotę. Nie? Aminogram jest świetny.
Często też w Stanach, jak zawodnicy się szykują właśnie, to mają często białka jaj rano, później mają jakąś rybkę, później wołowinę i kurczak. Tam są właśnie różne źródła białka i tak często.
Wiesz, no, no bo wiadomo, że im więcej różnorodnych miksów aminokwasów, jak powiem, dostarczamy, tym organizm w większym stopniu sobie jakby jest w stanie wykorzystać.
I to widać właśnie w Stanach, nie? U nas teraz zrobiło się modne tylko i wyłącznie liczenie makro.
Najgorsze, naj, najgorsze, co może być, to tylko jedzenie ciągle tego samego, nie? Czyli kurczak, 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 nie?
No nie, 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 nie.
To jest akurat słabe.
To raczej słabe rozwiązanie. No więc
Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o białka wołowe, to tutaj trzeba przyznać, że te białka wołowe, które teraz też są gdzieś tam teraz popularne, są słabe.
są.
Dlatego, że słuchajcie, ja dlaczego to mówię?
Ale ja mam na przykład podopiecznego, który może tylko i wyłącznie na przykład wołowe.
Bo to, no tylko, że słuchajcie, białka wołowe to nie są białka z, ze steków, tylko to są niestety białka z tych odpadów z tej wołowiny, w, naj, w największym stopniu z kolagenu, który wiadomo jako jedyne źródło e, zwierzęce nie jest pełnowartościowym białkiem.
Wszystko inne to jest. Tak.
Oczywiście one są wzbogacane jakimiś amino, aminokwasami, żeby ten aminogram był, żeby aminogram był ok, ale słuchajcie, jeżeli miałbym do wyboru białko serwatkowe W P C, a białko wołowe i mogę jeść białko W B C, to jak najbardziej tak, tak, dokładnie.
No muszą, tak, muszą, muszą. To tylko, że tak powiem, to tylko nazwa, że to wołowe, o tak, to tylko...
To na pewno nie, nie sugerujcie się tym, że białko wołowe będzie lepsze niż, niż serwatka. Myślę, że serwatka to jest król wszystkich białek i warto gdzieś tam to w diecie.
Tak, i ten, bo oczywiście ten plus, że oczywiście można te smaki sobie urozmaicać, wiem, że to jest błahe, ale naprawdę można fajnie pokombinować sobie z, z tymi posiłkami, też suplementy te okołotreningowe, też można te smaki dość tak fajnie skomponować, że wszystko jakieś tam mango albo jakieś owoce leśne, jakieś takie, to jest naprawdę spoko.
No tak, jasne, jasne.
A na treningu też często potrzebujemy, ja często na trening też dodaję sobie do butelki właśnie jakichś suplementów typu intra-workout i też łatwiej ta woda wchodzi, a to nawodnienie po, po treningu, żeby ten apetyt był przez resztę dnia, też jest bardzo istotne, nie? A często podczas treningu możemy się odwodnić.
Oczywiście.
Wszystko.
Oczywiście, jasne. Czyli reasumując, można powiedzieć tak. Witamina D to się zgadzamy.
Omega.
Omega trzy się zgadzamy. Kreatyna się zgadzamy. Białka w proszku się zgadzamy.
Się zgadzamy.
Wszystkie inne suplementy oczywiście warto sobie spróbować, warto kombinować.
Się nie zgadzamy.
My, jakby można powiedzieć, też nasza firma co tydzień prawie wpuszcza jakieś nowości, więc można kombinować, ale myślę, że to, o czym wspomnieliśmy, to jest taka baza, na czym nikt się nie zawiedzie i warto na tym, że tak powiem, budować swoją suplementację.
Nowość. No i oczywiście na stronie S F D macie teraz również każdy produkt, który klikniecie, zjeżdżacie delikatnie niżej i macie świeże badania i możecie sprawdzić po prostu, czy jest produkt ok. I zobaczycie, że jest ok.
Dokładnie. Do zobaczenia, do następnego razu.
Dzięki, hej.
Hej!